Cześć, dzisiaj pokażę Wam, jak wykonuję białego kotka ciotki Irse, która prowadzi kanał na YouTube o nazwie Ciotka Irse i Samiec Alfa, na który Was serdecznie, serdecznie zapraszam. Na swoim kanale Ciotka Irse razem z samcem publikują filmy o tematyce Simsowej. Ich najnowszym filmem jest przegląd zawartości z nowego dodatku do wynajęcia. Cały czas, słuchajcie, czekam na kolejne filmy z tego dodatku. Myślałam, że ten dodatek kupię, że powrócę do The Sims 4, ale po tym jak się dowiedziałam, że są ekrany ładowania, to stwierdziłam, nie ma opcji, ja tam nie wracam do tej gry, a przynajmniej nie na ten moment. Na swoim kanale Ciotka Irse razem z samcem prowadzą także różne serie. Na przykład Ciotka Irse zabudowuje Newcrest, albo na przykład ostatnio tworzyła apartamenty pod nowy dodatek. Jeśli chodzi o samca Alfa, to on prowadzi serię Rancho na obcasach, w której to pokazuje m.in. rancho, ale też i inne dodatki. Poza tym na ich kanale znajdziecie mnóstwo ciekawych i bardzo ładnych budowli z The Sims 4. Poza tym Ciotka Irse też zmienia wygląd apartamentów z miejskiego życia. Dodatkowo prowadzący są bardzo uprzejmi, bardzo mili, a i widzowie, komentarze też są bardzo miłe. Nikt tam się nie hejtuje, nikt tam na siebie nie naskakuje. Naprawdę Wam ten kanał polecam. A ogromnym atutem dla mnie kanału Ciotka Irse i Samiec Alfa jest to, że oni są szczerzy. Ciotka Irse mówi nie tylko o zaletach danego dodatku, czy ogólnie o The Sims 4, ale też nie pomija wad, nie pomija błędów, mówi, co w grze nie działa, co ją denerwuje. Ostatnio też pokazała zabawny błąd, znaczy zabawny dla widza, ale mniej zabawny, jeśli się gra w tą grę, czyli to, że obiekty randomowo potrafią zniknąć. Ja byłam w szoku, jak to zobaczyłam, serio, że coś takiego jeszcze nie zostało naprawione. Ja od ponad już roku nie gram w The Sims 4, chociaż gdy Ciotka Irse poinformowała o tym, że jest darmowy dodatek do dodatku, czyli ten dodatek do psów i kotów, to oczywiście, że go ściągnęłam, co wiązało się z tym, że oczywiście wszystko musiało mi się ściągnąć, czy tego chcę, czy nie. Ja nie wiem, naprawdę nie można było dodać opcji, czy chcesz pobrać wszystkie rozszerzenia, czy tylko podstawkę i ten dodatek kupiony, czy tam ściągnięty za darmo. Nie, nie można było, musiałam czekać, aż wszystko się pobierze, tylko po to, żeby pobrać to i od razu grę odinstalować. Oczywiście link do kanału Ciotki Irse i Samca Alfa znajdziecie w komentarzu na dole. Ostatnio wróciłam do The Sims 2, bo jakoś mnie zainspirował ten dodatek do wynajęcia do The Sims 4 i stwierdziłam, że sobie takie apartamenty zbuduję w The Sims 2. Chyba z 8 godzin budowałam jeden apartamentowiec, zrobiłam 3 mieszkania albo 4, chyba 4 mieszkania. Ogólnie całą historię sobie wymyśliłam, bardzo detalicznie zrobiłam te mieszkania. Znalazłam kod, który zmienia zwykłe mieszkania w apartamenty, w sensie w bloki mieszkalne, bo tam się to nazywa bloki mieszkalne. I co się okazało? Okazało się, że po wpisaniu tego kodu, owszem, budynek zmienia się w apartament, ale niestety wszystko poza łazienką i kuchnią zostaje wymazane. Więc 8 godzin mojej pracy Poszło! I niestety nie udało mi się tego odzyskać. Myślałam, że jak wyjdę z gry i jej nie zapiszę, to będę miała tamte apartamenty, zanim wpisałam kod, ale niestety nie. Nie byłam tym zachwycona, także taką miałam zabawną historię. Następnie naklejam czarny kawałek masy Fimo Soft. Ja tą masę zmieszałam z wazeliną, żeby była bardzo mięciutka i żeby łatwiej mi było ją rozprowadzać po ciele kota. Dokleiłam także kolejny kawałek masy, który także zmieszałam z wazeliną, dlatego jest on taki mięciutki. Później jeszcze zanim kota upiekłam, to troszkę ten ogon poprawiłam. Ten kotek oczywiście będzie magnesem, nie powiedziałam chyba tego na początku filmu. Jeśli chodzi o czas jego tworzenia, to ja go tworzyłam przez 3 godziny. Czemu tak długo? Dlatego, że tyle tworzyłam tą sierść, bardzo długo ją robiłam. Starałam się, żeby wyszła bardzo puszysta, tak jak na tym zdjęciu. Dodatkowo ten kotek na czarnych łatkach ma też białe włoski, które także odtworzyłam, naklejając bardzo cieniutkie kluseczki. Pomyślałam, że tak mi będzie łatwiej i po prostu każdego włoska naklejałam z modeliny. Ja się wzoruję na tym zdjęciu, ten kotek w ogóle jest prześliczny, przeuroczy, stąd taka nietypowa poza, którą bardzo chciałam odtworzyć i chyba mi się to udało. Nie powiem wam, jak on się nazywa, bo w ostatnim filmie popełniłam gafę, nazwałam tamtego kotka źle, więc tutaj już nie <laughs> będę mówić, jak on się nazywa. Na wszelki wypadek, żeby znowu czegoś nie pomotać, żeby was nie wprowadzać w błąd, to po prostu <laughs> będę go nazywać białym kotkiem. Następnie na czarną masę przyklejam malutkie kawałki białej, spoglądając oczywiście na zdjęcie referencyjne. Zastanawiam się teraz, czy Findziaka właśnie słyszeliście, czy też nie. Tak, Findziak się przeciągał. Staram się cały czas uzyskać identyczną plamkę jak ze zdjęcia. Doklejam też oczywiście siwe pasma na tą drugą plamkę. Wiem, że mamy grudzień, a ja Wam pokazuję, jak wykonać kociaka, ale też świąteczne prace będą, tylko ja je jeszcze muszę dokończyć i zmontować. Co do dodatku z bitwy o Hogwart, to ten film także montuję. Nie zapomniałam o nim, tylko że tam rozgrywka wyszła mi aż 2 godziny i po prostu strasznie długo to trwa. Sierść mam gotową, więc przenoszę się na głowę, którą najpierw formuję, a następnie tworzę wgłębienia na oczy. Przyklejam wcześniej przygotowaną masę na dole i scalam ją z głową oraz formuję na żuchwę. Od dołu przyklejam kolejny kawałek białej masy i kolejny. Wszystko oczywiście ze sobą scalam.
Następnie będę tworzyła źrenicę. W tym celu sproszkuję żółtą suchą pastelę i połączę ją z białą masą. Mam już przygotowaną zieloną masę fimo, którą także połączę z żółtą. Wszystko dokładnie mieszam, a następnie dodaję zieloną masę. Myślałam najpierw, że malutki kawałek wystarczy zielonej, ale okazało się, że było go za mało, więc dodałam cały kawałek. Na razie ten kolor odstawiam. Biorę suchą różową pastelę i ją proszkuję. Następnie łączę ją z białą masą fimo. Ponieważ tym razem kolor wyszedł mi zbyt intensywny, to dodaję do niego biały kawałek masy. I ten kawałek również odstawiam. Zabieram się za oczy. Jeśli chodzi o oczy, to tutaj nie pokazałam Wam wszystkiego, ale strasznie ciężko mi się to nagrywało, więc opowiem Wam, jak je zrobiłam. Najpierw zrobiłam białe kuleczki, nabiłam je na drucik, poszłam je upiec, a potem na białe kuleczki nakleiłam czarną masę. Do jej naklejenia użyłam kleju czarodziejskiego. Po upieczeniu ponownie nakładam klej czarodziejski i tym razem przyklejam żółtą masę, którą wcześniej zrobiłam. Przyklejam ją w taki sposób, żeby było widać czarną masę. Po naklejeniu żółtej masy lekko ją koloruję, używając sproszkowanej zielonej pasteli, a potem oczy idę po raz ostatni piec. Po upieczeniu wkładam oczy do kotka i kontynuuję ich tworzenie, czyli przyklejam ostatnie elementy. Ponieważ na zdjęciu kotek ma rozbłyski w oczach, to postanowiłam je wykonać i nakleiłam białe kuleczki. Następnie tworzę czarne łaty. W tym celu oczywiście przyklejam czarną masę fimo, którą ponownie wymieszałam z wazeliną i oczywiście rozprowadzam ją po główce kota. W międzyczasie, jak widzicie, pojawił się też nosek, ale niestety tego nagrania nie udało mi się odzyskać. Ono było jeszcze na karcie, która mi się popsuła. Po naklejeniu czarnej masy zaczynam tworzyć teksturę. Właśnie sobie przypomniałam coś zabawnego odnośnie jeszcze tworzenia tego kociaka. Otóż ja te białe kuleczki na oczy tworzyłam tutaj 4 razy. Czemu? Bo trzykrotnie podwójne kuleczki, czyli 6 kuleczek mi zniknęło. To znaczy nie zniknęło, po prostu spadło mi na podłogę, a jak coś u mnie spadnie na podłogę, ja mam taką podłogę, że ona ma dość ciężki wzór i wszystko się jakby wtapia w nią, to niestety bardzo ciężko to później znaleźć. Dlatego też te oczy tworzyłam już na drucikach, bo wiedziałam, że jak mi spadną, to się nigdzie nie poturlają przynajmniej. A następnie przyklejam uszka. Uszka oczywiście robię z różowej masy, którą wcześniej sobie przygotowałam.
Po zrobieniu uszek zrobiłam też nosek i tego też niestety Wam nie pokażę, bo tego nagrania również nie udało mi się odzyskać. Jak widzicie, teraz doklejam białe kluseczki. Cały czas oczywiście sugerując się zdjęciem referencyjnym. Następnie sproszkowaną czarną pastelą maluję uszka. Ostatnie co robię, to wbijam cieniutkie druciki, zarówno nad oczami, jak i w okolicy noska. Zanim poszłam piec kotka, to jeszcze go podmalowałam pod noskiem. To nagranie niestety też nie udało mi się odzyskać. Następnie kotka idę piec. A tak wygląda skończony, pomalowany już kotek magnes dla ciotki Irse i samca Alfa, których jeszcze raz serdecznie pozdrawiam i Wam ich polecam. Dziękuję Wam za oglądanie tego filmu. Jeśli Wam się spodobał, to proszę zostawcie mi łapkę w górę, to Was nic nie kosztuje, a mnie bardzo motywuje. Do zobaczenia w kolejnych filmach. Pa, pa!